I przyjechały już zapowiadane kwiaty od męża. Są to bardzo piękne kwiaty. Są to ciemierniki glandorfskie, ciemiernik biały. Ciemierniki białe akurat mam posadzone w ogrodzie, są już w pąkach kwiatowych i lada moment powinny zakwitnąć, ponieważ są nazwane różami Bożego Narodzenia, czyli zakwitają na Boże Narodzenie. A tak w ogóle wszystkie ciemierniki są nazwane zimowymi różami. Dlaczego? No dlatego, że kwitną właśnie zimą. Ciemierniki glandorfskie rozpoczynają kwitnienie od stycznia do kwietnia, zachwycają swoimi pięknymi kwiatami. Natomiast tutaj ten krzew, który Państwo widzicie, to jest pięknotka, to jest przepiękna pięknotka. My w ogrodzie jeszcze takiego krzewu nie mamy. Mężowi bardzo się spodobał ze względu właśnie na te liczne fioletowe koraliki. Ale zaraz po kolei tutaj będę wszystko mówiła. Ciemierniki glandorfskie posadziliśmy już w ubiegłym roku trzy odmiany. Teraz również przyjechały trzy. Dwa te, które są posadzone w gruncie, widzę, że mają już pąki kwiatowe, ale do stycznia mają jeszcze trochę czasu, aby zakwitnąć. Ja tutaj powyciągam po kolei. To jest pięknotka, wracając do tego krzewu, to jest pięknotka bardzo piękna, bardzo pięknie kwitnie. No i same te fioletowe owoce, które są piękną ozdobą teraz, gdy już tak mało koloru jest w ogrodzie, no to rzeczywiście jest po prostu fascynujący kolor. Ja wiem, miałam już, proszę Państwa, nie sadzić tutaj w ogrodzie, bo mamy już inne plany, ale tak to jest, że <laughs> to jest chyba jakiś nauk. Nie możemy się po prostu powstrzymać. I ja, i mąż, jak widać mąż. Zaraz tutaj przedstawię wszystkie te piękne ciemierniki. Ale tylko je powyciągam. Są naprawdę bardzo dorodne, są okazałe i są prześliczne. Tutaj jest, jak widzę, ciemiernik biały, to jest róża Bożego, tak jest, niger, czyli biały, róża Bożego Narodzenia, takie w ogrodzie mam, ale nigdy nie miałam takich dużych, takich pięknych, chociaż zaraz sprawdzę, czy to też nie jest ciemiernik glandorfski, aby, ale nie, nie, to jest tych ciemierników białych, czyli róża Bożego Narodzenia, bardzo piękna odmiana, ślicznie, obficie tutaj już kwitnąca. Jakie my mamy tutaj ciemierniki glandorfskie? Już sprawdzam.
To jest właśnie ta piękna seria. To są ciemierniki, które są wyprodukowane w Niemczech przez Józefa Heugera, o ile pamięć mi nie myli. Bardzo ciekawa, bardzo taka ekskluzywna odmiana ciemierników. I tutaj jest odmiana Rose. Bardzo ładna. Ja Państwu za chwileczkę wszystko z bliska pokażę. Natomiast tutaj ten ciemiernik nazywa się Early Rose. I są kwiaty takie bardziej, można powiedzieć, czym one się różnią. No to są takie zielono-różowo, natomiast Rose są bardziej takie biało-różowe. I tutaj też jest bardzo piękna, bardzo ciekawa odmiana. To jest jaka odmiana? Szukamy. To jest odmiana Red Rose. To jest odmiana o takich, jak Państwo tutaj widzicie, takich ciemno-różowych kwiatach, bardzo piękna. Ja bardzo polubiłam te ciemierniki, a mąż też. Mąż lubi w ogóle rośliny, które kwitną zimą i lubi rośliny pstrokate, kolorowe, o pstrokatych liściach, takie jak na przykład koleusy. Koleusami jest zachwycony i lubi też takie, które rosną w gruncie i mają ciekawe, kolorowe liście, jak one się nazywają, tak się płożą, no teraz mi wyleciała nazwa z głowy, też takie jak pokrzywka, ale już nie pamiętam. No proszę, jednak skleroza. Wiem, jasnota. O, no to tak, proszę Państwa, niby się pamięta, a gdzieś szybko trzeba wyszperać z pamięci, to gdzieś to ucieka, ale jednak nazwa wróciła. Jeszcze nie mam sklerozy, <laughs> więc jasnoty, koleusy, no i oczywiście te, które kwitną zimą, czyli odmiana Rose, Early Rose i Red Rose. Bardzo piękne odmiany. To są ciemierniki, które przede wszystkim też mają inne liście. Mają takie ciemnozielone, bardzo duże liście i one nie są tak bardzo błyszczące jak grupa tych ciemierników wschodnich czy innych, które mają liście mniejsze i bardziej takie błyszczące. Tak wyglądają roślinki przywiezione przez męża. Może zacznę od lewej. Ciemierniki glandorfskie, odmiana Red Rose, później Early Rose o takich bardziej różowo-białych kwiatach. Odmiana Rose o bardziej takich różowych kwiatuszkach.
Ciemiernik biały, to Państwo znacie. I pięknotka, bardzo piękna, proszę zobaczyć, jakie śliczne fioletowe, żywe korale. One nawet tak troszeczkę się błyszczą, jakby były perłowo-fioletowe. Bardzo śliczny, bardzo taki ciekawy krzew. Kwiatów jeszcze nie widziałam na żywo, ale też są bardzo piękne, fioletowe. Jest to krzew, który można formować, przycinać, ale tutaj będą posadzone same ciemierniki, bo jest to taka bardziej cienista rabata z ciemiernikami i rododendronami. Natomiast pięknotka powędruje na miejsce słoneczne i miejsce ciepłe, czyli tam, gdzie rosną latem dalie. I tak wyglądają świąteczne prezenty do ogrodu.